Dzień dobry, moje drogie strzelce, witajcie. Zapraszam Was do wysłuchania filmu na najbliższy tydzień, do wysłuchania czytania na najbliższy tydzień. Zanim jednak przejdę do czytania, wspomnę jedynie, że w najbliższym czasie na moim kanale zaczną pojawiać się treści w innym języku, w języku innym niż język polski. I tutaj gwoli wyjaśnienia doprecyzuję, że są to treści, z którymi Wy już mieliście okazję się zapoznać, yy, także to nie jest tak, że coś Was omija, moje drogie strzelce. A teraz już przechodzimy do czytania tygodniowego. W tym tygodniu będzie to czytanie z, af- z afirmacjami, więc od afirmacji zaczynam. Okej, doskonale się, pozbywam się negatywnych przekonań, które stoją mi na drodze. Chyba lew miał to. Nie pamiętam, któryś ze znaków już miał tę afirmację. Tak czy siak, doskonale się. Pozbywam się negatywnych przekonań, które stoją mi na drodze. Bardzo proszę, drogi strzelcu, przyjmij ode mnie tę afirmację. Możesz zostawić ją w komentarzu pod filmem, niech leci w świat. Możesz dodać coś od siebie lub po prostu napisać dziękuję, przyjmuję i to też będzie w porządku. Doskonale się pozbywam się negatywnych przekonań, które stoją mi na drodze. A teraz zobaczmy istotny element tygodnia dla Was. Od tego zaczynamy. Istotny element tygodnia. Ok. Muszę wiedzieć więcej. Paź kielichów. No dobra, jako istotny element tygodnia pokazała się złość lub ktoś złośliwy w Waszym otoczeniu. Jeśli wcześniej strzelec miał no, kłopot z zapanowaniem nad swoimi emocjami, nad, no tak, nad złością, to na tym polega ta afirmacja, tego dotyczy właśnie. To jest to doskonalenie, o którym wspomina ta mm, afirmacja, czyli panowanie nad sobą bardziej. Natomiast ogólnie pokazuje się kwestia złości, złośliwości w Twoim najbliższym otoczeniu i tutaj wskazówka dla Ciebie, zachowaj uprzejmość względem tej osoby, ok. Druga informacja, tu jest ktoś, kto jest na Ciebie zły i to dotyczy miłości. I to może doty- generować jakieś problemy miłosne, ale obok pokazują się przeprosiny, umiejętność wybaczenia sobie, dogadania się, więc na to bym też zwróciła uwagę mm, po prostu. Jeśli uważasz, że się z kimś nie dogadasz, drogi strzelcu, lub e, że, e, że miłość to problem. O wiem, jest strzelec, który może uważać, że miłość to same problemy. Nie wiem, no to jakby to jest to, to negatywne przekonanie, y, którego należy się pozbyć, bo ono stoi ci na drodze do miłości. A tutaj się pokazała w twoim życiu albo nowa osoba, Jakaś nowa znajomość na przykład, prawda? Idziemy dalej, zobaczymy, co miłego. Yy, pięć kielichów. Co miłego. Nie jest tak źle, jak ci się wydaje, lub zobaczysz, że nie jest tak źle, jak ci się wydaje. Jeśli rzeczywiście między tobą a ważną dla ciebie osobą ostatnio było nerwowo i nieprzyjemnie, no to tutaj jest ta energia z gatunku ok, wychodzimy na prostą. Staram się popracować nad sobą, popracujemy wspólnie nad sobą. Po co? No po to, żeby właśnie uniknąć tych nieprzyjemnych sytuacji. No więc troszkę tak. Jest możliwość naprawy, przeprosin. Za tym powinna pójść jakaś, słuchaj, refleksja w kierunku doskonalenia się, pracy nad sobą, pracy nad związkiem, pracy nad relacją, żeby właśnie to, co um, wszystko emocjonalne w tobie i powoduje jakąś złość, powoduje, powoduje problematyczność, nagromadzenie się tych trudnych emocji, żeby nad tym panować, panować nad swoimi emocjami. To może być również osoba, z którą jesteś związany. Musisz tutaj już jakby się odnaleźć sam w tym czytaniu. Bo konkluzja jest taka, że pokazuje się energia, gdzie uda się lub jest szansa na to, żeby pozbyć się jakichś negatywnych przekonań dotyczących faktu, że o, miłość to problem, stałe związki to kłopoty i tak dalej. Tudzież, tudzież y, uda się, moim zdaniem, popracować lub pójść w kierunku, rozpocząć jakąś drogę w kierunku doskonalenia się, pracy nad swoimi emocjami, nad sobą ogólnie. To będzie dla Ciebie bardzo sprzyjające, bo że zobaczysz, że świat nie jest taki smutny i przygnębiający, na przykład jakby Ci się wydawało, jeśli chodzi o kwestię miłości, że prawdziwa miłość jest do osiągnięcia i tak dalej, że w związku to, co trudne, um, uda się lub można naprawić, pracując nad sobą, angażując się, obie strony angażują się. No dobra, słuchajcie, idziemy dalej. Eee, z czym trudność? Okej, jest strzelec, którego złości fakt, że osoba, e, która ci się podoba, że osoba, którą masz na oku, że między wami jest jakiś dystans. No to tu jest kłopot polegający na tym, drogi strzelcu, że prośba do ciebie, żeby ta złość bądź niezadowolenie z tego faktu nie przyćmiło ci z oka tego, jak bardzo fajnie, fajna lub interesująca jest ta osoba. Taka informacja. Mm-hmm. Jest też strzelec, który przeżywa cały czas rozstanie, wiesz? Zobaczmy dalej. Praca, finanse. No, opcje, możliwości, wiele propozycji, wybieraj dobrze. Mm, może być też trudność z wyborem właściwej propozycji, oferty. Um, sprawdź sobie wszystko, nie bujaj w obłokach. O tak, nie bujaj w obłokach. Jeśli chodzi o pracę, finanse, dobra, wyobraźnia, fantazja, super rzecz, super rzecz, ale karty jak dla mnie mówią, wiesz co, Nie bujaj w obłokach. Trzeba stać mocno na ziemi. Co więcej, za dużo możecie rozpraszać. Za dużo, wszystkiego za dużo, może powodować taki element przytłoczenia też. Więc na to też zwróć uwagę. Uwaga również na obietnice yy, bez pokrycia. Ale niewątpliwie jest tutaj dużo dobrej energii. Powiem Wam dlaczego. Dlatego, że ta karta przynajmniej wyciąga nas ze stagnacji. W tym znaczeniu, że zdajemy sobie sprawę, że możemy i to, i siamto, i tamto. Wiele możliwości mamy. Przynajmniej siedem, nie? Ale chodzi o to, żeby sobie dokładnie zbadać te możliwości, sprawdzić je, prawda? Zanim zdecydujemy się wybrać, zredukować być może, um, zrobić, przesiać, przez, przesiać pierwszy raz, zostawić z siedmiu, nie wiem, pięć, później kolejne w, kryteria wdrożyć, znowu zredukować liczbę tych możliwości, aż zostanie jedna bądź dwie. Co tu mamy w miłości? Rycerz kielichów, uuu, bardzo przyjemnie. Widzisz, ta miłość to wcale nie kłopot. E, I teraz tak, stałe związki, rzekłabym. Zwróćcie uwagę na film, który zrobiłam dla Was. Mm, Portal dwa dwa dwa. Ja tam nie brzmię najlepiej, co prawda, bo moje przeziębienie było w najszczycie, ale e, tam dałam tip, takim e, tip stałym związkom. Co zrobić, żeby tutaj ten ogień namiętności zaczął e, po prostu wkraczać znowu do waszego życia, albo żebyście przynajmniej dobrze się ze sobą bawili raz na jakiś czas. Więc tam możecie mm, posłuchać jakby tego, co mam do powiedzenia i mam nadzieję, że to Was zainspiruje do tego, żeby, wiesz, no, dorośli ludzie razem, mimo y, iluś tam lat wspólnie przeżytych, co mogłoby się wydawać, prowadzi do jakiejś stagnacji i znudzenia, jednak potrafią dobrze się razem bawić. A dla singli, no to tutaj jest nowa osoba i ona naprawdę wzbudza w tobie e, ogrom zainteresowania i sympatii. Jakaś fajna babeczka lub bardzo ciekawy, intrygujący mężczyzna. Bardzo miły ogólnie. No dobra, przeszłe sprawy wciąż obecne w tym tygodniu w Twoim życiu. Jakieś sprawy prawne, administracyjne, jakaś kwestia zdystansowania się od kogoś, od kogoś lub zadbania o to, żeby ta osoba się zdystansowała od nas. Tego rodzaju informacje się tutaj pokazały. Sprawy umów, ym, różnego rodzaju ustaleń, dojścia do kompromisu być może, ym, jakiejś ugody.
To nadal ważne. Wskazówka. E, masz do czynienia, drogi strzelcu, ze, z bratnią duszą. To szczególnie dla nowych znajomości. Jeśli chodzi o bratnie dusze, mm, bliźniacze płomienie, bratnie dusze, to dla mnie tu jest bratnia dusza. Kłopot polega na tym, że masz być może jakąś jeszcze niedomkniętą historię miłosną z przeszłości, która trochę może rzucić się cieniem, ale nie musi. To zależy, jak do tego podejdziesz, czy pozwolisz, żeby ta osoba jakby cię zezłościła, czy pracując nad sobą i wiesz, dbając o swoje emocje, jednak będziesz trzymał nerwy na wodzy, nie pozwolisz sobie zepsuć tych nowych chwil na przykład. Natomiast ogólnie, jeśli chodzi o bratnie dusze, polecam Wam film, który znajdziecie w playliście, w folderze Dobrostan, e, Bliźniacze Płomienie versus Bratnie Dusze, bo jeśli spotkałeś swoją bratnią duszę, to tam znajdziesz informacje najnormalniej w świecie, jakby, które pomogą Ci zrozumieć, z jakiego rodzaju połączeniem masz do czynienia i co robić, żeby je utrzymać, żeby je rozwijać, ok? Nie zawsze jest to możliwe, ale y, mam nadzieję, że dla Ciebie tak będzie, bo karty pokazały póki co bardzo przyjemną tutaj energię dla Ciebie. Następna karta Rycerz Buław, słuchaj, później karta Papież, więc ktokolwiek nowy w Twoim życiu, to wydaje mi się, że ma to potencjał do stania się czymś, mm, nie wiem, czy od razu tam małżeństwa, te historie, ale przynajmniej czymś trwałym, e, więc, więc tak, więc tak. Wskazówka dla Ciebie, bądź życzliwy, e, zachowaj czystość intencji, a twórz nowe wspomnienia też, twórz nowe wspomnienia. To szczególnie dla strzelca, który z jakiegoś powodu uważał, że miłość to kłopoty, problemy, że miłość rani, kąś, kąsa i tak dalej. Otóż nie, pojawiła się w Twoim życiu jakaś nowa okoliczność, nowa sposobność, nowe postrzeganie spraw. Informacja dla Ciebie, twórz nowe wspomnienia. Nawet ze swoim stałym partnerem, tak, tak, twórz świeże, nowe wspomnienia. Dziękuję bardzo, ściskam, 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 pozdrawiam i do usłyszenia.